Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla Strzelca na maj 2021 roku. Rozkład będę robiła z talii The Light Seers Tarot. Oczywiście karty były wcześniej potasowane. Jeszcze trochę potasujemy. Wylosuję dla Was jeszcze jedną kartę z talii Słowa dla duszy. Dopełnienie. Zobaczymy, na co jeszcze zwrócić uwagę mają strzelce. Może co sobie powtarzać, co jest po prostu ważne w tym maju, na co właśnie zwrócić uwagę. Dobra, już wystarczy. I zobaczymy. I tak, w przeszłości 5 kielichów, w teraźniejszości 2 buławy, w przyszłości świat. Patrzę, czy wszystko dobrze widać. Świat. Karta rada. 4 kielichy. Ja to może tu niżej dam jednak. Środowisko, otoczenie. Kapłanka. Trudność. Paź denarów. Co zrobić? 7 buław. I wynik, rada, 6 buław. Dobrze. Dobrze, może jednak lekko tu przesunę. Więc bardzo fajna tu energia się pokazuje dla strzelca. Zaczynamy od przeszłości. 5 kielichów, jakieś emocjonalne rozczarowanie, jakaś strata, trudność z pogodzeniem się z czymś, co po prostu już minęło. Nie można za bardzo tutaj już nic zmienić, ale może być jakaś taka właśnie tęsknota za tym i właśnie przez to też trudność jakby z odcięciem się już od jakiegoś tam emocjonalnego takiego tutaj etapów w Waszym życiu, tak? Że to może po prostu przypominać i boleć jeszcze. Więc może taki żal, że czegoś się nie wykorzystało emocjonalnie. I czy to będzie, mówię, dotyczyło relacji, czy jakichś innych spraw związanych z pracą, karierą, czy po prostu jeszcze innego typu. A po prostu no, jakaś emocjonalna strata, taka wyrwa. Natomiast w teraźniejszości pokazują się dwie buławy, czyli takie planowanie, że trzeba po prostu na nowo sobie ułożyć swój plan. Trzeba zastanowić się, czego się pragnie, jak się chce dojść do tego celu, co ma być w ogóle tym celem. Więc to jest, myślę, że dobry czas na zastanowienie się i wybrać sobie właśnie, wybrać sobie ten cel i jak chcecie do niego dojść. Takie zwizualizowanie. Więc bardzo, bardzo fajna, ale taka początkowa to wszystko energia jest. Oczywiście też ważne jest, żeby jeżeli już to sobie zwizualizujecie, już sobie tą drogę jakoś ustalicie, zarysujecie sobie plan działań, no to żeby też ruszyć, żeby to po prostu nie skończyło się tylko i wyłącznie na planie. Tutaj w przyszłości macie świat. Zaraz zobaczę, to jest momencik, to jest koło fortuny, a nie świat. Koło fortuny, więc jakieś, myślę, że zmiany. Nie wiem, jak czytałam, to chyba też powiedziałam, świat to jest koło fortuny. Więc jakieś zmiany, ale bardziej takie przewidywalne, takie, które no, nie będą dla Was zaskoczeniem, po prostu konsekwentne z Waszymi działaniami, myślę, tak? Że jest to, można łatwo odgadnąć, tak? Więc tutaj jakieś takie zmiany, które są bardziej przewidywalne. Ale też oczywiście mówi koło fortuny o ruchu. Oczywiście, czy to będą zmiany na lepsze, na gorsze, raz na wozie, raz pod wozem. No to też oczywiście zależy, co wypuściliśmy, jakie były nasze działania. Tak jak powiedziałam, no, jest to po prostu przewidywalne, tak? A więc możecie jakby przewidzieć, jak to się wszystko może potoczyć. Natomiast karta rada, cztery kielichy.
Czyli myślę, że tutaj warto zwrócić uwagę na to, na tą swoją apatię, na przykład jakieś znużenie, takie emocjonalne wypalenie, żeby zastanowić się właśnie, skąd to się wszystko bierze, tak? Żeby może docenić to, co macie. A myślę, że no, każdy tam też ma z czego się cieszyć oczywiście. Tylko ważne jest, żeby to zauważyć, żeby to docenić. Często jest to przedstawiane, jak właśnie ktoś podaje nam kielich, a my właśnie tacy niezadowoleni, tacy trochę obrażeni, więc myślę, że żeby właśnie zwracać na to uwagę, żeby się nie obrażać, a jeżeli już się wkradła ta stagnacja, to żeby się temu przyjrzeć i żeby właśnie zająć się tym i zaradzić. I może właśnie po to jest ta nowa droga, to planowanie, żebyście po prostu z tej apatii, z tego zniechęcenia, żeby wyjść. Więc dobrze jest tutaj właśnie planować. I tak jak mówię, no też może też przytłaczać Was też ta przewidywalność na przykład, tak? Też tak może być, że jakby brakuje Wam właśnie tego takiego zastrzyku z zewnątrz, że to wszystko właśnie jest takie przewidywalne, więc no tutaj bym się bardziej skupiła na tych dwóch buławach, właśnie na planowaniu i na działaniu, bo w takim wypadku to nikt Was z tej czwórki kielichów jakby nie wyciągnie, tak? Musicie sami tutaj zadziałać. Wasze środowisko, otoczenie pokazuje się jako kapłanka, czyli może być dla Was ktoś ważny dla Was tutaj ze środowiska otoczenia, taki tajemniczy. Możecie wszystkiego też właśnie nie wiedzieć. Ta osoba może Wam wszystkiego po prostu też nie mówić. Może nie mówi Wam też dlatego, że na przykład jesteście w jakimś tam oddaleniu od siebie, nie macie na przykład ze sobą takiego kontaktu i też właśnie przez to jest dużo takich właśnie jakichś niedomówień, tajemnic. A może właśnie ta osoba też jest być też taka skryta.
Więc tak jak mówię, no może to też właśnie powodować jakieś zniechęcenie tutaj. Jako trudność pokazuje się paź denarów, czyli właśnie taka fajna energia tej świeżości, tej ciekawości, ciekawości uczenia się, poznawania świata, próbowania różnych spraw. No ale właśnie przy tej energii też tutaj, jeżeli właśnie jest jakieś znużenie i właśnie takie zniechęcenie emocjonalne, no to faktycznie ciężko jest tutaj zachwycać się i mieć ten entuzjazm pazia denarów. Tutaj co zrobić? Mamy 7 buław. Może też chodzi o to, że po prostu może właśnie tak coś czuję, że Wy jesteście na tym wywyższeniu, trochę jesteście w takiej bańce, że z jednej strony jest tutaj jakieś może zniechęcenie, jakieś znużenie, a z drugiej strony takie trochę izolowanie się. Jesteście tu faktycznie na bardzo dobrej pozycji, ale też jest tutaj takie może niedopuszczanie też innych do siebie, jakiś taki właśnie upór. No może trzeba się też temu przyjrzeć, czy ta walka, czy jest to, czy to faktycznie trzeba się jakoś tak opędzać od tych innych ludzi. Może jednak dobrze byłoby ich do siebie trochę dopuścić, tak? No bo tutaj jesteście na takim właśnie wywyższeniu. I może to, jeżeli właśnie ten dystans skrócicie, może właśnie też spowodować, że będziecie chętniej chcieli wchodzić w coś nowego, próbować, doświadczać, jak ten właśnie paź denarów. I myślę, że jeżeli właśnie byście się tak zastosowali, tak, jakieś plany, tą nudę przegonili emocjonalną, tutaj już właśnie odpuścili sobie to, co nie wyszło, tylko po prostu zrobili sobie nowy plan, tak? I próbowali dalej podbijać świat. To macie duże szanse właśnie na sukces. Co nie znaczy, że podbijać świat i że bronić się jakoś, tak właśnie mówię, że oganiać się jakoś od innych, tak? Tylko po prostu bardziej bym tutaj stawiała na ciekawość, na próbowanie różnych rzeczy, na zdobywanie wiedzy, uczenie się, i właśnie współdziałanie może z innymi. Więc no tutaj Wasza oczywiście pozycja jest tutaj raczej niezagrożona, tak? Ale no może to też zniechęcać innych do współpracy z Wami, tak? Bo Wy tutaj jesteście gdzieś wyżej i tutaj jest, myślę, że tutaj brak tej współpracy może być. Ale tak jak mówię, jeżeli się tutaj też dostosujecie, będziecie otwarci, radośni, to macie wielkie szanse tutaj naprawdę na duży sukces i nawet właśnie na taki jakiś podziw i uznanie, jeżeli chodzi, możecie mieć uznanie właśnie wśród innych osób. Więc bardzo piękna tutaj się tak naprawdę energia pokazuje, chociaż jest tutaj też tego zastoju, takiego zniechęcenia, takiego braku trochę energii. Więc myślę, że tutaj trzeba z tym temu się przyjrzeć i z tym powalczyć w sobie. Tak jak powiedziałam wcześniej, wylosuję dla Was jeszcze jedną kartę z talii Słowa dla duszy z taką afirmacją, co warto sobie może w maju powtarzać, na co jeszcze zwrócić uwagę. Mają strzelce. Dobrze. Jestem wypełniona, wypełniony mądrością, radością, mocą, miłością i spokojem. Przepiękna afirmacja, myślę, że warto sobie to powtarzać i myślę, że ten sukces jest tutaj murowany. Że z tą afirmacją, no to prosto idziecie do sukcesu, a naprawdę macie bardzo dobre karty, tylko tak jak mówię, jakaś tutaj nuda się wkradła, jakieś żale za czymś, czego może nie wykorzystaliście, jakaś tutaj strata właśnie jest czegoś taka emocjonalna i może przez to się robi taka luka. Ale myślę, że jesteście w stanie to zniechęcenie, to znużenie przegonić, jak tylko będziecie chcieli. Tak wygląda czytanie dla Strzelca na maj 2021 roku. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał, a ja wszystkim dziękuję za uwagę. Hej!